Zadanie ósme, matura dwa tysiące siedemnaście, poziom podstawowy, czerwiec. Rozwiązaniem układu równań z niewiadomymi x i y jest para liczb dodatnich. Wynika stąd, że b jest jakieś tam. B jest tu. Nie rozwiążemy tego, bo mamy to b. Ale możemy wyciągnąć pewne wnioski z pierwszej linijki. Z pierwszej linijki możemy zauważyć, że x jest równe jeden odjąć y. Po prostu y przerzucam na prawą stronę. I tego x podstawmy pod drugą linijkę, zobaczymy, co wyjdzie. W takim razie mamy jeden odjąć y odjąć y jest równe b. Z tego wynika, że b jest równe jeden odjąć dwa y. Z tego tutaj warto zauważyć, że skoro x jest większe od zera, bo jest liczbą dodatnią, to jest większe od zera, no to mamy, że jeden odjąć y też jest większe od zera, czyli jeden jest większy od y, czyli w sumie y jest mniejszy od jeden. I to, jeżeli zastosujemy tutaj, zobaczcie, to, no to mamy b to się równa jeden odjąć liczba mniejsza od jeden, to na pewno będzie mniej niż dwa i więcej niż zero, bo y też jest większy od zera. Czyli to nam da, co dwa y w takim razie będzie się zawierał w przedziale od zera do dwójki, ale bez należących tych. W takim razie, jeżeli odejmiemy taką wartość yy, od jedynki, to znajdziemy się w pewnym przedziale. I jaki to będzie przedział? Maksymalnie najmniejsza to będzie, załóżmy, no jedna dziesiąta, tak, tak, tak w przybliżeniu sobie zrobimy, yy, czyli będziemy mieć b to jest dziewięć dziesiątych, natomiast taka maksymalna, czyli to będzie b to jest jeden odjąć jeden i jeden dziewiątych, czyli będzie to minus dziewięć dziesiątych. W takim razie b będzie się zawierać od minus jeden do jedynki, bez należących tych skrajnych wartości.